Dzień dobry Państwu. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj porozmawiamy sobie na temat ubezpieczeń majątkowych, a zwłaszcza na temat tego, czy wszelkiego rodzaju directy, porównywarki to dobry sposób na zawieranie umowy ubezpieczenia majątkowego. Wyjdziemy od podstawowej rzeczy, którą każdy z nas musi zrobić albo chce zrobić, czyli ubezpieczenia samochodu. Jest ze mną pani Małgorzata Kulawińska, która u nas w firmie jest specjalistką od ubezpieczeń majątkowych i ona nam trochę rzeczy podpowie. Dzień dobry pani Małgosiu.
Dzień dobry.
Pani Małgosiu, no to jak to jest? No bo mm, w zasadzie do agenta w tej chwili nie trzeba iść, można sobie wejść na jakąkolwiek porównywarkę.
Tak.
Mm, dostaniemy tam na pewno po pierwsze porównanie różnych ofert ubezpieczeniowych, po drugie dostaniemy y, informację o tym, która jest najtańsza. No i super, tam ja sprawdzałem, przyznam, troszkę się przygotowywałem, różnice potrafią być yy, nie to, że o sto złotych, yy, tylko no na ubezpieczeniu takiego, nazwijmy to podstawowego samochodu Polaka, czyli Skody, yy, to i tysiąc. To i tysiąc. Skąd to się bierze?
Tak. <clears throat> Owszem, różnice są ciekawe, składki też ciekawe. Kwestia jeszcze jakości, tak, tych wyliczeń, bo w ubezpieczeniach, jak zresztą wszędzie, jest tak, że to, co najtańsze, nie zawsze jest najlepsze.
Znaczy, nie no to wiadomo, no ale yy, polisa autokasko,
O, właśnie. I właśnie tutaj możemy mieć e, znaczące różnice, tak? Jeżeli klient, nie znając się na ubezpieczeniach, umówmy się, skorzysta z najtańszej oferty, zapewne nie będzie ona y, najlepsza, bo autokasko może być również y, różne, jeżeli chodzi o zakres. Y, chociażby kwestia tego, czy ma pan auto ubezpieczone od wszystkich możliwych ryzyk.
no dobrze, no to
Bo rozumiem, że klientowi, który zawiera autokasko, zależy na pełnej ochronie, tak?
no właśnie.
Cokolwiek by się nie stało, od,
No od tego jest autokasko, prawda?
od stłuczki do, do nawet przypadku, kiedy przyjdzie w nocy kuna i przegryzie kable pod maską.
Żeby...
I to jest dosyć istotne. Są takie autokaska, gdzie mamy wyłączoną kradzież.
Znaczy, yy, chwileczkę, czyli mam autokasko, ale jak mi ukradną autko, to nie mam autokaska, tak?
Owszem, ponieważ na autokasko składa się szereg różnych zdarzeń. Ryzyka żywiołowe, działanie zwierząt, e, Wypadki.
Mhm. Mhm.
Kradzież jest osobną kwestią i warto na to zwrócić uwagę, bo na rynku funkcjonują pod różnymi nazwami takie autokaska tak zwane mini.
No ale zawsze autokasko.
Tak, warto spojrzeć na to, co ono obejmuje. Z reguły są to właśnie żywioły,
Aha, czyli jakby mi gałąź na samochód spadła.
a, na przykład, albo wypadki.
Ale musi odpowiednio silnie wiać.
Też zdarza się, tak, chociaż już w tej chwili towarzystwa od tego odchodzą, natomiast są też takie wytyczne, gdzie siła wiatru musi być ściśle określona, tak?
No tak.
E, no,
No dobra, bo tutaj mamy takie przykładowe, fajny pakiet generalnie udało mi się znaleźć za e, tysiąc złotych z małym wąsem na rok i mamy autokasko, bo to jest O C A C.
tak, tak, tak. Bardzo ciekawy pakiet. Mhm. Mamy, owszem.
No i co w tym jest nie tak? No jest autokasko zasadniczo. Bo widzę, że pani tu pozaznaczała, że, że, że
Tak. No, to jest akurat assistance, gdzie też warto zwrócić uwagę na to, tak?
assistance, tak.
Mamy na przykład tak zwaną franszyzę kilometrową, czyli holowanie czy jakąkolwiek pomoc otrzyma pan dopiero będąc ponad pięćdziesiąt kilometrów od domu, od miejsca zamieszkania.
Aha. A czyli jeżeli ja zasadniczo wyjeżdżam,
Na działkę na przykład.
no ona jest czterdzieści kilometrów od domu. To nie działa.
No dokładnie, czyli nie musi pan sobie poradzić sam.
Aha, aha, no czyli tak, rozumiem.
Tak, no ilość y, limitu kilometrowego, jeżeli chodzi o holowanie pojazdu, tak? W tej chwili, wiadomo, jadąc sobie na przykład na wakacje nad morze, mamy trzysta pięćdziesiąt kilometrów od nas, tak?
No z Łodzi tak, gorzej jak ktoś,
Yy, no, słyszałam taką opinię, że a ja to sobie poradzę sam, jak mi coś się stanie, natomiast no, w tej chwili głównie poruszamy się autostradami.
tak.
Na autostradzie ciężko jest poradzić sobie samemu, prawda? No, trzeba jednak skorzystać z tego holowania.
No raczej. Nie no, to już trzeba, no tak.
Szkoda by było ponosić koszty holowania czy, czy lawety, tak? Która nas z tej autostrady zabierze. Więc sto pięćdziesiąt kilometrów limit, no chyba że ktoś faktycznie nie, nie wyjeżdża nigdzie, prawda? Czyli
No tak, ale z nadmorza już mi nie scholują samochodu.
z nadmorza do domu nie. Ewentualnie z autostrady do najbliższego jakiegoś większego miasta, z którego ma pan szansę wrócić pociągiem.
Do Warszawy. Nie, do Warszawy też. No tak, no ale tam auto zostanie.
Właśnie.
Jasne. Co to pani jeszcze pozaznaczała ciekawego?
Tak. Y, tak, właśnie to mnie ciekawi. Tutaj widzi pan A C Mini.
No, A C Mili.
Jakie zdarzenia uprawniają do odszkodowania? Wypadek i uszkodzenie.
Aha, no tak. To, czy, to jak pani mówiła, nie ma kradzieży.
Brakuje nam kradzieży, prawda? Z tego co widzę, ma pan nowe autko, dwuletnie.
Ale Skody nikt nie ukradnie.
Znaczy tak się łudzę.
Ale szkoda. Och.
Co pani tu jeszcze zaznaczyła?
Ech, proszę pana, no właśnie.
Naprawa na częściach zamiennych. No, no. A, ja, a co powinno być?
Czy nie wolałby pan w nowym aucie, żeby zrobił to panu autoryzowany warsztat, w którym y, autoryzowany serwis, tak, w którym y, ma pan również i, i, i gwarancję od dealera, bo to jest prawie nowe auto.
No, no dobrze, yy, tylko wie pani, yy, bo tak jakby yy, człowiek czyta na częściach zamiennych, no trudno, żeby...
Żeby miał pan tam części oryginalne, czyli nieoryginalnych, prawda?
A, i o to chodzi.
Tak, o to chodzi.
To gdyby tu było oryginalne, to co powinno być napisane?
Części oryginalne.
Części oryginalne. Okej. Tu pani jeszcze zaznaczyła sposób likwidacji szkody warsztat.
Warsztat. No wiemy, wiemy, tak, oczywiście, no, samochody z reguły naprawia się w warsztacie.
No, mm, właśnie.
Natomiast zgodnie z taką nomenklaturą ubezpieczeniową jest to warsztat partnerski, czyli nie jest to warsztat w autoryzowanym serwisie, co zakładam, że w dwuletnim aucie byłoby dla pana
Aha. No raczej.
hmm, oczekiwane. Y, Są to z reguły warsztaty partnerskie, czyli warsztaty, które mają podpisane umowy z towarzystwami ubezpieczeń na wykonywanie napraw.
Mhm.
I, i tak jak one owszem oferują bezgotówkową naprawę, natomiast nie jest to autoryzowany serwis
Mhm. Czyli tak, czyli jeżeli sobie
dealera danego, danych pojazdów, tak?
skorzystam z takiego ubezpieczenia mm, niedrogiego, fajnego, pakiecik za tysiąc, to po pierwsze, jak mi ukradną samochód, to nie mam ubezpieczenia.
Mhm, mhm, owszem. Nie ma pan również pieniędzy?
Po drugie, yy, tak. Po drugie, jak będę potrzebował holowania z nadmorza, to połowę drogi mi przeholują.
No, może do Torunia? Nie wiem nawet.
Do Torunia nie.
Nie, no właśnie.
Yy, po trzecie, naprawią mi w jakimś warsztacie nieautoryzowanym na częściach yy, nieoryginalnych.
Zamiennych. Oczywiście.
Bardzo dobre ubezpieczenie.
Tanie.
Bardzo dobre. Tak, niedrogie.
Bardzo ładna cena.
Tak, tak.
Mhm.
Tu mamy drugą ofertę.
Dobra.
<coughs> Przepraszam.
No, trochę drożej.
No tak, no zdecydowanie, no to tysiąc siedemset.
Mm.
Ona mi się z założenia nie podobała.
No tak, tak, tak myślałam.
Tu widzę, że pani trochę mniej zaznaczała.
No, generalnie tak. No, no tu już mamy ten plus, że na pewno mamy ochronę i po kradzieży, tak? I no, no holowanie dwieście kilometrów.
Super.
No i troszkę lepiej, też nie, nie tak.
No to już lepiej. No tak, bo tu jest po wypadku, po awarii, po kradzieży. To już jest lepiej.
Mhm.
E, natomiast co pani tu zaznaczyła? Aha, czyli w dalszym ciągu naprawiamy w jakimś warsztacie na częściach nieoryginalnych.
No właśnie. Nadal tak. Oczywiście, dokładnie tak.
I płacimy za to tysiąc siedemset. Bo pani też mi przygotowała mm, ubezpieczenie.
Tak, no ofertę, ubezpieczenie. Mhm, tak, myślę, że, że takie ubezpieczenie yy, <clears throat> Co jeszcze istotne, również warto zwrócić uwagę na to, jakie wartości pojazdu sugerują systemy.
Mhm.
Niestety są różnice, tak, w wycenach.
No tak.
Generalnie teoretycznie wszystkie wyceny opierają się na, na jednym systemie Eurotax.
A, bo... Mhm.
Proszę spojrzeć na różnicę.
Mhm.
Tu w miarę realnie.
Mhm. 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 Czyli tutaj wychodzi, bo Państwo nie widzą, dwadzieścia tysięcy różnicy.
Tak, dokładnie. Jeżeli nie, nie twierdzę, nie korzystałam z rankomatów, e, czy tych wartości nie można zmienić, tak? Aby odzwierciedlały one faktycznie wartość rynkową.
Wie Pani co?
Z reguły są to jakieś widełki, które dane towarzystwo ma i można w ramach tych widełek sobie tą wartość dostosować.
Zasadniczo, znaczy, żeby dostać taką fajną ofertę za tysiąc złotych, to wystarczy wpisać numer rejestracyjny auta,
Mhm.
eee, wiek kierowcy, czy tam właściciela i oni już wszystko wiedzą.
No to świetnie. Znają potrzeby klienta.
Okej. No dobra, a przejdźmy do tego, co pani mi policzyła
<clears throat> No tu co prawda mamy ofertę, tak, oczywiście, no na hmm, tysiąc dziewięćset złotych, ale przy wartości pojazdu.
yy, i za ile. No czyli zaraz, chwileczkę, no to nie jest tak najgorzej, bo to jest zaledwie o dwie stówki drożej od tego przyzwoitszego, powiedzmy, z porównywarki, ale...
Myślę, że bardziej. Mhm. Tak, ale ma pan tu taki pakiecik O C, gdzie również ma pan ubezpieczone w razie, nie zakładam, ale gdyby to pan niestety był sprawcą wypadku, holowanie pojazdu dla pana i dla poszkodowanych do stu pięćdziesięciu kilometrów.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo ma pan również assistance w razie wypadku, który zapewnia panu holowanie do pięciuset kilometrów na terenie Polski.
Mhm. Mhm.
Co prawda za składkę taką, no,
O. No to nie jest duża składka, no czterdzieści parę złotych to jest jeszcze do przeżycia.
niecałe pięćdziesiąt złotych. Do tego wiadomo, jakieś auto zastępcze, tak?
Mhm.
Co dalej? Ochrona utraty zniżek.
O. No.
Czyli jeżeli będzie, miejmy nadzieję, że tylko jedna szkoda. Życzę, żeby nie było wcale oczywiście, ale tak, no w razie gdyby się niestety coś przydarzyło, chroni nas to.
Mhm. Najlepiej by było tak. A wiadomo, nieszczęścia chodzą, par chodzą parami, to wtedy...
Dokładnie, także i w ramach O C i A C ma pan ochronę taką, że Nie utraci pan zniżek za bezszkodowość w razie jednej szkody. Czy z jednego, czy z drugiego ryzyka, tak?
Super. Super.
E, szyby. Szyby dosyć droga rzecz, prawda?
Szyby. Tu nic nie było na ten temat.
E, tak. I zapewne tego tam nie ma, bo, bo nie widziałam e, czegoś takiego. Ubezpieczenie szyby. No, suma ubezpieczenia pięć tysięcy, ale wiemy co.
No to wiadomo, no przednia szyba da radę.
Niestety jest to w tej chwili plaga, tak?
Mhm.
Ta przednia szyba jest taką dosyć kruchą częścią, tak?
Wystarczy kamień spod ciężarówki, tak, tak, tak.
Naszego, naszych samochodów.
A ile kosztuje ta przednia szyba? Znaczy szyby ile kosztują składki?
Ma pan objęte generalnie wszystkie. Zawsze myślimy o tej czołowej, tak?
Aha.
Składka jest sześćdziesiąt złotych, tak? Z małym haczykiem.
No niedużo. To bym się zdecydował.
Co jeszcze mamy? No, w ramach autokasko, wiadomo, przede wszystkim, co jest bardzo ważne, formuła all risk, czyli obejmuje wszystkie zdarzenia, które nie są wyłączone z zakresu, no, czyli i kradzież, i jak przyjdzie niedobra kuna i będzie chciała się pożywić przewodami.
Albo wygłuszeniem.
E, dokładnie, zderzenia, y, zetknięcie, <laughs> zetknięcie z osobami, zwierzętami, tak? To się tak ładnie nazywa.
No czyli jak trafię dzika.
Wandalizm,
O! Kibice.
pożar, na przykład.
Pożar. No to się ostatnio zdarza, ale ja nie mam elektryka na szczęście.
Tak, no mamy, mieszkamy w Łodzi, mamy dwa kluby sportowe, więc niestety mm, tak, wandalizm jest, jest dużym ryzykiem.
A to tak, to wandalizm się może zdarzyć. Mhm.
Pożar, wybuch, yy, no wiadomo, i, i żywioły, tak?
Tak, bo może e, powiedzmy tym z Państwa, którzy nie wiedzą e, troszeczkę na temat tej formuły all risk, bo to występuje, zdaje się, we wszystkich ubezpieczeniach, życiowych też.
Też zdarza się.
E, czym to się różni? E, że w all risku, jeżeli mamy wpisane, jeżeli to jest formuła all risk, to znaczy, że towarzystwo odpowiada za wszystko, za wyjątkiem pewnych wyłączeń, których może być w polisie, nie wiem, pięć, dziesięć. Natomiast jeżeli nie jest to formuła all risk, tylko na ryzyka nazwane, to towarzystwo odpowiada tylko za to, co napisało w ogólnych warunkach.
Dokładnie. Mhm.
A tych e, odpowiedzialności może być pięć, dziesięć.
<laughs>
Odwrócona proporcja. Ubezpieczenia all-riskowe generalnie dają nam e, większe zabezpieczenie. Przede wszystkim jest jasno opisane, że no jeżeli wystąpi, nie wiem, pojedziemy na tereny prowadzenia działań wojennych, no to tam oni nie odpowiedzą pewnie.
No tak, to są z reguły te wyłączenia, które są w all risku, są standardowe, tak, czyli nie wiem, prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu, yy, bez uprawnień, czy tutaj tak jak...
Tak? Wróćmy do tej polisy, którą pani mi tutaj wybrała jako wprawny agent.
Mhm. Co jeszcze ciekawego tu mamy?
A czy w autokasko mamy jakiś samochód zastępczy?
Tak, owszem, jest pojazd zastępczy. Tu mamy nawet w razie, jest tutaj, to jest rozpisane, wiadomo, że, że w każdym ryzyku jest, tak, nawet tutaj pojazd zastępczy w, w ryzyku O C dotyczy kierowcy, czyli ubezpieczonego, ale również poszkodowanych.
Okej. Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Do trzech dni, tak.
Mhm.
W, w asistansie mamy też taką e, opcję jak pojazd zastępczy. Tutaj w tym asistansie, który zaproponowałam, mm, pojazd zastępczy przysługuje do pięciu dni w przypadku zderzenia, tak, wandalizmu, y, uszkodzeń pojazdu, a w przypadku kradzieży do siedmiu dni.
Mhm. Mhm.
Tak, Auto Assistance działa na terenie Europy,
Mhm.
gdzie może pan sobie wyjechać za granicę. Również dwieście pięćdziesiąt kilometrów za granicą również panu przysługuje, więc gdzieś tam zawsze sobie można wyskoczyć, tak?
No to już kawałek drogi jest. Tak.
Kontynuacja podróży, czyli ewentualnie nie do, nie do warsztatu, tylko do stu kilometrów, gdzieś tam może państwa pewnie laweta, tak?
Mhm. Mhm.
Podwieźć, gdzie sobie Państwo życzą. Wiadomo, takie rzeczy jak do, dowóz paliwa, jeżeli zabraknie, usprawnienie na miejscu, jeżeli jest to możliwe.
O.
Czyli, czyli na przykład wymiana koła, tak, bo, bo pękła opona, czy, czy poratowanie jakąś naprawą opony, żeby sobie dalej kontynuować podróż.
I to na terenie Europy zadziała.
Mhm, mhm.
No super.
Tak.
Czyli tak, reasumując, zakres jest dużo większy. Yy, tak naprawdę kompletna ochrona <clears throat> samochodu i człowieka.
Mhm. Tak, przede wszystkim myślę, że te żywioły ryzyka, tak, bo, bo o to najbardziej
Różnica... Mm,
klientom chodzi.
no przyznaję, że porównując e, zakres ubezpieczenia, to ja chętnie dorzucę, zwłaszcza że to jest raz w roku, te parę złotych, żeby rzeczywiście, jeżeli już to bierzemy, to żeby, żeby to było.
Mhm.
A e, proszę powiedzieć, bo niektórzy klienci też e, no, są zmuszeni do wykupienia e, polisy autokasko, bo samochód jest na przykład w leasingu czy w kredycie.
Mhm.
A, i tam z tego co wiem, to y, ten leasingodawca czy, czy, czy bank ma jakieś wymagania dotyczące.
Owszem, owszem, z reguły właśnie Leasingi lub, lub banki określają, tak, warunki, czyli życzą sobie, aby na przykład była zawarta ta polisa w formule all risk
Mhm. Mhm.
lub miał stałą sumę ubezpieczenia albo zniesioną amortyzację. To właśnie dlatego zawsze warto przed zawarciem takiej poliski skontaktować się z leasingodawcą czy bankiem i poprosić o wytyczne, czy czasami też te firmy same wychodzą z inicjatywą i przesyłają klientom takie informacje, prawda?
Mhm. No tak. No tak. I wtedy jak idziemy do agenta, to agent może na podstawie tej informacji skonstruować przyzwoitą polisę.
I mhm. Tak. Taką zgodną z wymogami. Rankomat nam tego nie gwarantuje, bo...
No właśnie, bo jeszcze chciałem o, o jedną rzecz zapytać w przypadku takich e, polis z internetu.
Mhm.
E, a co po wypadku? Bo, bo rozumiem, że jak e, zawieram ubezpieczenie u pani, przyjść i powiedzieć: Pani Małgosiu, niech mi pani pomoże.
Mhm.
A tu co, co robimy?
Tutaj wyłącznie kontakt już z towarzystwem, które, w którym ma pan wykupioną poliskę, tak?
Mhm.
Czyli w tej chwili towarzystwa też odchodzą od... Nie mamy czegoś takiego jak y, likwidacja szkód w każdym oddziale towarzystwa. Z reguły y, klient jest zostawiony sam sobie, musi wejść na stronę internetową i zgłosić to przez formularz lub wypełniać papiery i, i je wysyłać.
Mhm. Mhm.
Tak, czyli mm, tu jakby trzeba sobie już poradzić samemu lub korzystać z pomocy infolinii towarzystwa, gdzie nie zawsze można się dodzwonić, tak?
No dobra, czyli reasumując, za stosunkowo niewielką kwotę dostaję po pierwsze bardzo kompletne, fajne ubezpieczenie, a nie polisę.
No. Warto podkreślić też, że jak ważna jest wartość pojazdu, tak?
A...
Żeby ona była zgodna z wartością rynkową.
No raczej, no tak, no tutaj widziałem, że, że w jednym, w jednej z tych ofert to, to tak troszeczkę była zaniżona, ale tam i tak nie płacili za kradzież, także
Widzi pan, jakie są różnice. Mhm. <laughs> Być może dlatego.
być może dlatego. E, tutaj mamy kompletne ubezpieczenie i, i do tego jeszcze w razie czego pomoc agenta.
Dokładnie.
A proszę mi powiedzieć, czy e, taka sytuacja e, może zdarzyć się również w przypadku ubezpieczenia, nie wiem, domu, mieszkania, że, że gdzieś jakieś e, internetowe policzą nam super fajną, tanią ofertę, ale tak naprawdę nic nie ubezpieczymy?
Może się tak zdarzyć. Może się tak zdarzyć.
Czyli...
Tam również jest podział y, na ubezpieczenie y, Mieszkania jako murów, jako, jako całości, tak?
Mhm.
Bryły. Ktoś może tego nie zaznaczyć, może sobie ubezpieczyć wyłącznie ruchomości domowe, które posiada, a mieszkanie jako takie nie będzie ubezpieczone od żywiołów. Możemy nie mieć kradzieży. To jest bardzo dużo różnych czynników, które owszem wpływają na cenę korzystnie, ale niekorzystnie dla klienta, jeżeli chodzi o zakres.
No tak, czyli wychodzi na to, że jednak e, od tego są specjaliści, żeby z nimi porozmawiać,
Myślę, że tak.
bo tak jak widzę, no za naprawdę niespecjalnie wielką kwotę można mieć e, dużo lepszą usługę i potem jeszcze w razie czego jakieś wsparcie.
Dokładnie.
Czyli co? Zapraszamy do agentów, zapraszamy, żeby Państwo sobie porównali nie tylko w porównywarce internetowej, ale również z kimś, kto ma zielone pojęcie na ten temat i, i, i potrafi podpowiedzieć. I życzymy dobrych polis ubezpieczeniowych i dobrych ubezpieczeń. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.